Bardzo pyszna kawa. Kolejny odcinek z cyklu Opowieści Dunkera, czyli jakieś dziwne sytuacje z konkursu wsadów. No mam nadzieję, że wam się to podoba i że będzie wam się chciało to oglądać. I dzisiaj mam dla was oczywiście kolejną krótką opowieść z kolejnego konkursu, a tym razem chodzi o ko Streetball Summer Cup. Ten konkurs jest ogólnie tak zajebisty i ludzie są tak zjebani jak ja, że cały czas są tam takie akcje, że nie da się po prostu mm, tego opisać. Dzisiejsza akcja dzieje się w Zielonej Górze na afterparty. W Zielonej Górze? Tak, w Zielonej Górze na afterparty po jednym z turniejów na ko Streetball Summer Cup. Organizatorzy jak zwykle zorganizowali autobus, którym jedziemy na afterparty z całą ekipą. Jedziemy się bawić do klubu. I wiecie co? W pewnym momencie siedzimy sobie pod klubem. Wszyscy nasi znajomi, no nie chcę wymieniać tutaj nazwisk i imion, bo one są w tym wypadku niepotrzebne, ale siedzimy sobie na schodach przed klubem, bo zamówiliśmy pizzę i jemy pizzę. I nagle podchodzi do nas jakiś taki naćpany gość, widać, że nafukany jest ostro i gość cyk, wyciąga sobie pizzę z pudełka.
I zaczynają opierdalać.
No i wiecie, jak to od razu się zaczyna. Zaczyna się zadyma, czyli wszyscy stają, zaczynają tam do gościa, tak powiem, sapać, nie, co on zrobił, a ten gość jeszcze odklejony, naćpany i w ogóle, no, zaczyna się taka bardzo intensywna atmosfera. No ale oczywiście od czego jestem ja? Ja swoim znajomym zawsze pomogę. Wiecie, co zrobiłem? Przewróciłem gościa i ściągłem mu buty. Przewróciłem gościa, ściągłem mu buty i wyjebałem mu buty gdzieś tam hen daleko. Od tego czasu krążą w naszym streetballowym świecie opowieści o Cejrowskim z Zielonej Góry. Biedny chłop naćpany, no biedny kurwa, nie biedny, no trzeba było nie robić takich rzeczy, to, to by miał buty i by chodził sobie w butach do dzisiaj. Ściągłem mu buty, pamiętam, wyjebałem i skończyło się na tym, że chwilę później przyjechała tak czy siak policja po gościa i chłopa na bosaka zabierali do radiowozu. A jak już na bosaka, to głosujcie na bosaka. Nie, dobra, serio, nie ma tutaj polityki. Ale no, jak widzicie, różne rzeczy się zdarzają na tych turniejach. Cejrowski to jest legenda, yy, pewnie jak to ogląda, to na pewno żałuje swoich czynów. No ale, no co ja mu zrobię, no tak wyszło, no pozbył się butów i ja mu krzywdy nie zrobiłem. On nam może zrobił. Ale fajnie się wspomina. Yy, mam nadzieję, że umyliłem wam dzień. Ja sobie łyknę kawusi.
Bardzo pyszna kawa. A! Ach, i te kubeczki z McDonalda. Dzięki wielkie za oglądanie. Spodziewajcie się kolejnej krótkiej mm, opowieści ode mnie. I to tyle. Elo, siemano ekipa, dzięki, że oglądacie to gówno, bo ja nie wiem, czy ja bym to oglądał naprawdę. Nie mam pojęcia.